Do wszystkich świadomych, wolnych ludzi, którzy już żyją poza Matrixem, powtarzam, jest to wiadomość prywatna do wszystkich żywych, świadomych ludzi, którzy są już poza Matrixem, do ławy przysięgłej suwerenów wolnych ludzi, sędziów pokoju, prokuratorów pokoju. Jest to pisowski bandyta sądowy Magdalena Druzgała-Szczepanik-Kaliszewska. Jest to pisowski bandyta sądowy Magdalena Druzgała-Szczepanik-Kaliszewska, ok? Więc proszę się zapoznać z tym. Uśmiech, please! Uśmiech! Uśmiechnij się, please! Proszę cię, please, uśmiechnij się, ok? Dobrze, następne zdjęcie. Uśmiech, please, uśmiechnij się. Uśmiechnij się, nie bądź taka. Dobrze, więc mam nadzieję, że upubliczniłem skutecznie wizerunek tego groźnego bandyty polskiego. To jest pracownik sądu, gdyby co, jest to pracownik sądu. Jest to Wrocław, Wrocław, ulica Krupnicza? Jest to przystanek Narodowe Forum Muzyki dziesięć dwieście czterdzieści, przystanek podwójny, przystanek dziesięć dwieście czterdzieści, Narodowe Forum Muzyki Wrocław, ok? Więc jest to Wrocław przystanek, ok? Dzięki. A to jest ławka! Alright, to jest ławka. Let's go! Więc jest to parszywy, skundlony bandyta międzynarodowy. Jest to pracownik sądu rejonowego Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, który nęka mnie uporczywie już sześć lat po całym świecie. Powtarzam, ten bydlak sądowy Magdalena Druzgała-Kaliszewska, ten bydlak sądowy pisowski, jest to pisowski bydlak sądowy i on nęka mnie po całym świecie sześć lat. Jest to pracownik sądu i dlatego nikt go nie chce złapać. Powtarzam, nikt tego bydlaka pisowskiego, tej świni pisowskiej sądowniczej, nikt nie chce złapać, bo to jest pracownik sądu. Czy jasno to wyraziłem? Sześć lat pracownik sądu, ten bydlak pisowy, nęka mnie uporczywie i dokonuje przestępstw międzynarodowych przeciwko mnie. To jest pisowski, zbydlęcony przestępca międzynarodowy. Uf, mam nadzieję, że mniej więcej jest to jasne.
Ok? Dobrze. Czyli od sześciu lat nie mogę dać czekolady dzieciom. Alright? Tutaj mam kilka czekolad, te zielone, ok? Tu mam trochę pieniędzy. Tutaj dałem sobie pieniądze, bo mam wiatr, żeby mi wiatr tego nie zwiał wszystkiego, ok? Nie mogę dać niemieckiej czekolady dzieciom, ponieważ ta świnia pisowska, świnia pisowska międzynarodowa zabrania mi przekazywać pieniądze kieszonkowe i inne gadżety dzieciom. Ta pisowska świnia sądowa zabrania mi przekazywać pieniądze dzieciom. Ok? Tutaj trzymam, bo jak mi to ucieknie, bo jak mi to ucieknie, to ja to będę łapał po prostu po całym Wrocławiu, więc tak mam tutaj. Mam kieszonkowe dzieciom, ale ta świnia pisowska zabrania mi to dać dzieciom, ok? Ta świnia parszywa pisowska, sądownicza, zabrania mi to dać dzieciom, ok? Od sześciu lat. Once again, od sześciu lat ta świnia pisowska zabrania mi przekazywać kieszonkowe dzieciom. Once again, ta świnia pisowska sądownicza zabrania mi przekazywać cokolwiek dzieciom, cokolwiek. Uff, więc mam nadzieję, że to też już jakoś mamy ogarnięte. Ta pisowska świnia sądownicza podpierdoliła mnie kilka razy psom milicyjnym. Powtarzam, ta świnia pisowska sądownicza podpierdoliła mnie kilka razy świniom milicyjnym i byłem spacyfikowany w budynku sądu przez psy. I straciłem półtorej godziny za każdym zatrzymaniem. Więc trzy godziny życia co najmniej i dużo stresów i emocji kosztowało mnie pozbawienie wolności w budynku sądu przez psy sądowe milicyjne. Ponadto ta świnia sądownicza pisowska Magdalena Druzgała-Kaliszewska, tutaj byłem na przystanku, to był końcóweczka stycznia, w tym miejscu byłem. W tym miejscu byłem, ok? Przystanek. Podpierdoliła mnie, jak tu na, na tej ławce siedziałem, podpierdoliła mnie na psy milicyjne, na zwykłe psy milicyjne. Co oznacza, że państwo polskie poprzez tego bydlaka, bydlak sądowy pisowski, poprzez bydlaka sądowniczego, ja nie mam prawa być na tej ławce.
Siedziałem tutaj, ok? Tu jest ławka, ogarniamy? Tu jest ławka. Więc ona zadzwoniła na psy wrocławskie, aby mnie spacyfikowały. Co oznacza, że we Wrocławiu ja nie mogę być tutaj, czekać na tramwaj, bo ta świnia pisowska z Dzierżoniowa okolic, Dzierżoniów i okolice, świnia pisowska zabrania mi tu być. Więc jak po prostu wiemy, mam inne zdanie co do pracowników i świń pisowskich sądowniczych. Mam inne zdanie, ok? Dobrze. Więc jestem sobie tutaj we Wrocławiu, kręcę filmy i mówię o patologii sądowniczej i o pisowskich świniach sądowniczych we Wrocławiu. To jest pisowska świnia sądownicza we Wrocławiu. Być może nie jedna. Więc mam nadzieję, że to jest jasne. Dobrze, więc poprzez tu, że tutaj byłem na tym przystanku, to jest przystanek podwójny dziesięć dwieście czterdzieści, Narodowe Forum Muzyki tu jest, ok? Byłem tutaj na koniec stycznia dwa tysiące dziewiętnastego i ta świnia, podła, parszywa, pisowska świnia, Dzierżoniów okolice, podjebała mi na psy za to, że tutaj byłem sobie. Byłem tutaj pierwszy oczywiście. Siedziałem na tej ławce. Miałem wszystkie swoje telefony zagraniczne włączone, wszystkie, aby dla systemu potwierdzić, że ja na tej ławce byłem wcześniej, ok? I skąd Audica, to jest y, Audica. Więc skąd mogłem wiedzieć, że ta świnia pisowska z tego sądu wyjdzie tutaj? Bo pracownicy sądu wrocławskiego po robocie idą na różne przystanki, ok? A ja nie mogłem wiedzieć, na który przystanek tramwajowy czy autobusowy przyjdzie ta super niezwykła świnia pisowska sądownicza. Dlatego, że ona tutaj przyszła, a ja nie wiedziałem o tym. To ta świnia z Dzierżoniowa i okolic, Dzierżoniów i okolice, ta świnia podjebała mnie na psy za to, że tutaj byłem. Co oznacza, że dopisano mi, jeszcze raz, dopisano mi do wszystkich zarzutów i wyroków, dopisano mi pół roku uporczywego nękania. Powtarzam, dopisano mi za darmo, za free. Nawet nie musiałem błagać, nie musiałem, nic nie musiałem. Dopisano mi, co oznacza, że w zarzutach mam To jest siódemka. To jest siódemka na klecinę. Siódemka na klecinę, ok? Na klecinę siódemka. Co oznacza, że dopisano mi do zarzutów i tak dalej pół roku, ok? Pół roku, gdzie byłem po drugiej stronie globusa byłem. Więc dopisano mi, że, że ja tą świnię nękam. Jeszcze raz, dopisano mi za pobyt na przystanek. Tutaj byłem. Na tym przystanku byłem. Ok? Więc i czekałem tutaj na tramwaj. Sobie na ławce siedziałem. Końcówka stycznia dwa tysiące dziewiętnastego. Ta podła pisowska świnia dopisała mi to, że ja ją nękałem. Więc pytanie, to dam pytanie do wszystkich za sto punktów. Jak można nękać o, o piętnastej trzydzieści w szczycie, piętnasta trzydzieści, kiedy pracownicy sądu wychodzą do domu, jak można kogokolwiek nękać uporczywie w miejscu publicznym? Jak można nękać? Proszę mi to powiedzieć. Tutaj są sami pracownicy sądu o tej porze. Wszyscy mają telefony, wszyscy mają kamery, tutaj są kamery i tak dalej. Więc jest niemożliwe, niemożliwe, aby kogokolwiek nękać. Jest to niemożliwe. Więc mi dopisano niemożliwą rzecz. Ty świnio pisowska parszywa Magdalena Kaliszewska, z Dzierżoniowia, ty świnio pisowska. Ty mi dopisałaś całe pół roku, czy ileś tam dodatkowego, uporczywego nękania, że to ja ciebie, ty świnio, miałem nękać, będąc kilkanaście tysięcy kilometrów stąd. Powtarzam. Ok? Mam nadzieję, że to ktoś zrozumie. Więc załóżmy zamiast, zamiast jak były zarzuty po prostu, że w jakimś okresie nękałem tego bydlaka pisowskiego, pisowski bydlak sądowniczy, że ja go nękałem, to dopisano mi okres, w którym nic nie robiłem, ok? Czyli załóżmy, po, powinno być tak, że od dnia, dnia takiego do takiego nękałem tego bydlaka, pracownika sądu i ten jeden dzień, w którym byłem tu na przystanku, ok? Ale zrobiono po prostu tak, że Ten okres maksymalnie przedłużono. Czyli po prostu mam zarzut, że ja półtora roku tą świnię pisowską nękam. Półtora roku. Więc proszę mi powiedzieć, czy jest w kosmosie taki przypadek? Teraz troszeczkę zmuszam was do domyślenia. Czy można pracownika sądu tutaj, tutaj, czy można nękać półtora roku kogoś? Jeszcze raz. Once again, please. Czy można, co to jest? Nie widziałem numeru. Czy można nękać uporczywie pracownika sądu półtora roku? Ok? To jest szóstka na krzyki. Szóstka na krzyki, ok? Szóstka na krzyki. Więc czy można nękać pracownika sądu we Wrocławiu? Narodowe Forum Muzyki. Ok? Tutaj pracownicy sądu przychodzą na różne przystanki, aby pojechać do chałupy. Więc ja mam w zarzutach, że ja nękam półtora roku bydlaka sądowniczego. No więc w kosmosie mamy taki przypadek po raz pierwszy, że chyba jest to możliwe, chyba, że można nękać pracownika sądu półtora roku i być bezkarnym. Czyli ja niby półtora roku tego parszywego bydlaka nękałem i jestem tutaj, jestem tutaj, jestem tutaj. To jest Halo tu Ziemia, to jest Wrocław, Halo tu Ziemia, okej? Narodowy Forum Muzyki. Tutaj jest stary budynek, tu był klub sportowy Gwardia, taki milicyjny klub sportowy Gwardia. Yy, tutaj przy budynkach sądów. Zaraz może go pokażę właśnie. O, tutaj klub sportowy Gwardia Wrocław, dawny milicyjny klub sportowy, ok? Dobrze. Więc to chyba jest pierwszy przypadek w kosmosie, że ktokolwiek może mieć zarzuty, że półtora roku kogoś nęka uporczywie, jest to pracownik sądu. Więc to ja niby, ja niby przez półtora roku nękam uporczywie tego bydlaka pisowskiego sądowniczego. No więc, kochani, tak to jest. Poprzez podjęte działania, poprzez państwo polskie, prokuratorię za górami, za lasami i tak dalej, prokuratorię nie wiadomo skąd i inne jakieś sądy za górami, za lasami, Y, państwo polskie prowadzi właśnie działania przeciwko mnie y, z powództwa tej świni pisowskiej sądowniczej. Świnia pisowska sądownicza. Czyli po prostu państwo polskie po prostu yy, chce, chce mi udowodnić, że to ja nękałem uporczywie tego bydlaka i te wszystkie czynności już trwają sześć lat. Co oznacza tak naprawdę, że to państwo polskie nęka mnie uporczywie różnymi działaniami przestępczymi, żeby mnie pojmać, złapać, zrobić mi kuku, krzywdę, wtrącić do psychiatryka wrocławskiego na diabli wiedzą jak długo, do aresztu wcale nie tymczasowego na tak samo diabli wiedzą jak długo, bo to jest pisowski bydlak sądowniczy. Więc państwo polskie nęka mnie uporczywie po całym świecie sześć lat już, sześć lat dokładnie, że ja niby przez półtora roku nękałem uporczywie tego bydlaka, proszę bardzo. Uśmiech, uśmiech please, uśmiech please, uśmiechnij się. Więc ja tego bydlaka miałem nękać niby półtora roku, a państwo polskie nęka mnie sześć lat już, więc wiadomo co ja na to. Okej? Więc po prostu chciałem konfrontacji z tym, co jest teraz, aby państwo polskie udowodniło mi to, że ja nękałem i że miałem powód, aby cokolwiek robić, ok? Dobrze. Dobrze. Więc państwo polskie zabrania mi przekazać pieniądze dzieciom, pieniądze kieszonkowe. Zabrania mi przekazać cokolwiek w ramach prezentu dzieciom. Ponieważ ta świnia pisowska mi zabrania, powtarzam, ta świnia pisowska mi zabrania, ok? Więc wiadomo, co ja na to, ok? Więc no, taki macie kraj, takie macie czasy, współczuję wam, ale to macie ten kurwidołek, jeszcze raz, macie kurwidołek, jeśli pracownik sądu może wszystko. Nie wiem, muszę się zapytać, czy ona nosi łańcuch jakiś raperski, bo ona może nosić łańcuch raperski za swoją sędziną, jakiś czarny worek. Słuchaj, czy ty nosisz czarny worek za swoją sędziną, jakiś łańcuch raperski, czy nie? Dobrze, więc taki macie obraz sądownictwa u siebie we Wrocławiu. Porażka, porażka. Więc niniejszym Uważam, że kara śmierci dla tego bydlaka będzie wskazana. Kara śmierci za to, co on robi. On angażuje przeciwko mnie całą siłę państwa polskiego. Powtarzam, ten bydlak sądowy angażuje przeciwko mnie całą siłę państwa polskiego, nawet za granicą, więc wiadomo, co ja na to, ok? Uważałem i moi doradcy, że kara śmierci to będzie zasadna, kara śmierci. Ponieważ ten bydlak do dzisiaj nie zmienił swojego zdania. Więc zastanawiam się nad stanem zdrowia psychicznego tego bydlaka, na to, czy jest poczytalny, czy nie, bo może być inaczej, jakieś skutki uboczne preparatów, cokolwiek, że ten bydlak kontynuuje to dalej sześć lat już. W związku z tym, czyje prawa są naruszone? Ja nie mogę dać dzieciom pieniędzy od sześciu lat. To jest yy, czwórka, to jest czwórka, to jest czwórka na Biskupin, ok? To jest czwórka na Biskupin teraz jedzie. Ta pisowska świnia zabrania mi dać dzieciom to, co znajdę na ulicy i na chodniku. Ostatnio w samolocie. Powtarzam, ta świnia pisowska zabrania mi, aby przekazać dzieciom nawet to, co znajdę w samolocie. Ostatnio to była godzina około pierwsza dwadzieścia A M w nocy. Tam przy moim siedzeniu na podłodze znalazłem jedną złotówkę, ok? Więc państwo polskie, historyk, historyk Mateusz, historyk Mateusz zabrania mi przekazać dzieciom tą złotówkę, monetę, którą znalazłem w dobrej wierze w samolocie, w którym byłem w samolocie, ok? To jest wagon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Wagon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć to był. Więc państwo polskie, pisowskie zabrania mi dać dzieciom to, co znajdę na chodniku, na ulicy i w samolocie. W samolocie. Więc takie macie, kochani, państwo polskie. Ja wam tylko pokazuję wasz kurwidołek. Once again, kochani, ja wam tylko pokazuję wasz kurwidołek, jaki macie w waszym bantustanie. Oczywiście wszystkie zwroty, jakie tutaj używam, yy, nie należą do mnie, ale należą do moich doradców yy, zagranicznych i oni, yy, no, yy, Mają bardziej praktyczne spojrzenie i bardziej do-, dosadne słownictwo właśnie yy, na wiele rzeczy, które się dzieją w Bantustanach takich czy innych i w Polandii. Polandia! Jakby wam wytłumaczyć, co to jest Polandia? Polandia to jest taka kraina szczawiu mirabelek, najdroższych autostrad, przepłaconych pierdolino, niepotrzebnych stadionów, y, zbudowanych nie wiadomo po co, y, kraj z dykty, kraj mlekiem i miodem płynących, to było dawno, tysiące lat temu. Teraz to jest kraina sztucznego mleka i sztucznego miodu. Powtarzam, to jest kraina sztucznego mleka i sztucznego miodu, więc no taki macie Bantustan, korporacyjną jakąś taką nie wiadomo co. Więc wskazane będzie kara śmierci dla bydlaka pisowskiego sądowniczego, który nęka mnie po świecie szósty rok i chce mnie wtrącić do jakiegoś skurwiałego i pojebanego psychiatryka wrocławskiego na diabli wiedzą yy, jak długo i być może w tym samym czasie także do aresztu wcale nie tymczasowego, też na diabli wiedzą jak długo, i tam będzie podawany jakiś syf albo karma dla kota, albo pasza dla konia, albo jeszcze jakieś inne badziewie, jako niby, niby pożywienie, albo, albo jeszcze nie, nie wiadomo co. Zamiast pysznych niemieckich drogich czekolad, to jest czekolada, o, to ta ma, ta ma dziewięćdziesiątkę, ona jest dziewięćdziesiątka, a ta ma tutaj, ta ma tutaj pięćdziesiąt dwa procent, ale ja kupuję zawsze sobie szlachetne czekolady o dobrej jakości.
Może pan troszeczkę udostępnić tej
Już, mo-, momencik, momencik już biorę, okej? Z góry pani dziękuję.